Ty, słuchaj, dwunastolatku teraz na czacie, ty się nie dziw. Ty się kurwa nie dziw, znaczy może bardziej nie zdziw się za parę lat, za trzy cztery lata, że dziewczyny wokół ciebie zachowują się w dziwny, kurwa, nienormalny sposób. One się inspirują tymi dziewczynami w internecie. Serio. Żyjemy w czasach, gdzie ogólnie wychodzisz na ulicę i popularne teksty internetowe to są teksty, które są rzucane na co dzień przez ludzi. Sposób ubioru influencerek jest codziennością, sposób bycia influencerek też jest często codziennością. Kurwa, apel do dziewczyn. Serio, nie inspirujcie się kobietami z internetu. Wy mężczyźni też czego kurwa nie róbcie. Inspirujcie się influencerami. Bądźcie kurwa sobą. Co drugi influencer, w tym też ja, to jebani pajace, którzy mają często kurwa choroby psychiczne. Ja to mówię teraz bez, bez krzty kurwa żartu. Uważam, że wielu influencerów, wielu influencerów ma choroby psychiczne. Niezdiagnozowane, pierdolone choroby psychiczne i coraz więcej osób z tego świata mówi o tym, że chodzi do psychiatry. No nie daje wam to kurwa do myślenia? Czemu wy się inspirujecie ludźmi, którzy są wyjęci ze społeczeństwa w jakimś stopniu i próbują się uzewnętrzniać kurwa w internecie? Ja też, ja też jestem tak spierdolony.